O, bo to już za ciemno. Czy mnie widać? Ach, mam nadzieję, że tak. Katakumby.
Jak Polacy odkryli Cypr? Dlaczego turyści poruszają się niemal wyłącznie samochodami z czerwonymi tablicami rejestracyjnymi? I co ma wspólnego Pafos z naszymi swojskimi Mazurami? To już w dzisiejszym odcinku z wyspy Afrodyty, bogini miłości, a boskich atrakcji szukają tutaj miliony turystów każdego roku. No, może oprócz poprzedniego i tego z przyczyn oczywistych. Pandemia, a ta dała się we znaki, zwłaszcza w takich miejscach bardzo mocno. I od tego tematu, stety niestety, uciec również nie można.
Nie jest żadnym zaskoczeniem, że świat się zmienił diametralnie i ta maseczka, która pływała w morzu, jest tego najlepszym dowodem, a Cypr, który zwykle jest oblegany przez turystów z całego świata, zwłaszcza z Europy Zachodniej, ale też dużo jest zwykle Rosjan. Teraz puste leżaki, a to się bardzo rzadko zdarza. Co jest trochę zabawne, to to są lampy, ale one z daleka wyglądają jak takie wielkie dozowniki do dezynfekcji. Zobaczcie, one są wzdłuż wszystkich tych miejsc i rzeczywiście z przyzwyczajenia niektórzy mogą nawet podłożyć rękę. Taka sama promenada jak w Mikołajkach. Tyle tylko, że tutaj mają palmy, ale tandeta ta sama i te same plastiki i też nie ma gdzie zaparkować, więc ci, którzy uwielbiają jeździć do Giżycka Mikołajek, to i tutaj z pewnością się odnajdą, ale mają zagwarantowaną pogodę, bo zawsze jest gdzieś koło trzydziestu stopni, a ta przyjemna bryza daje chwilę oddechu od upałów, które czasami potrafią nieźle dopiec. Polacy też odkryli Cypr, ale nie w takim sensie, że przybyli tutaj i zaczęli się wyligiwać na plaży. Nie, mają bardzo duże zasługi nie tylko dla Cypru, ale przede wszystkim dla tego miejsca, w którym jesteśmy, czyli dla Pafos. Malutkie miasteczko, mniej więcej liczące około trzydziestu tysięcy mieszkańców, lecz historia. Tutaj zawsze będzie kręciło się wszystko wokół niej, ta starożytna zwłaszcza. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku Republika Cypryjska stała się niepodległym państwem, przestała być brytyjską kolonią. No i jak każde nowe państwo, ani nie ma pieniędzy, ani środków, ani zbyt wielu specjalistów do tego, żeby odkrywać nawet własną historię. Tutaj Pojawili się za to specjaliści z Uniwersytetu Warszawskiego, którzy przypłynęli, przyjechali, przylecieli i co roku już od ponad pięćdziesięciu lat sprawdzają, co kryje ta ziemia i mają bardzo duże osiągnięcia, bo znajdują zabytki, które z naszego punktu widzenia może nie są jakoś cenne na pierwszy rzut oka laika, ale dla kogoś, kto już się zna, jest archeologiem, wie, jak cenne są tutaj nawet drobne kamienie, które powodują, że wiemy choć trochę więcej o historii nie tylko Cypryjczyków, nie tylko Greków, Turków i innych narodowości, które przez wieki tutaj były, a nawet przez tysiące lat. Wiemy trochę więcej o naszej własnej cywilizacji, czyli my Polacy wiemy też więcej o sobie. Sporo zrobili uczeni z uniwersytetu, można sobie poczytać. Napisy są, co odkryli, jakie są konkretnie rzeczy, które dzięki nim możemy oglądać. Oko kamery nie wszystko łapie, więc musicie na własne oczy zobaczyć, jak drobiazgowa jest to robota, jak te mozaiki wyglądają z bliska, bo robią wrażenie. Tutaj pani operatorka mi zwróciła uwagę, ona na sztuce się zna dużo lepiej niż ja, że mamy do czynienia z cieniowaniem nawet na twarzy za pomocą tak małych elementów na mozaice. A to jest naprawdę rzecz, którą trzeba było umieć. Fach w ręku mieli już tyle lat temu.
Działania badaczy z U W bez wątpienia przyczyniły się do wpisania starożytnego miasta na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Bez ich pracy byłoby to niemal niemożliwe. Historia starożytnej stolicy wyspy znana jest dzięki nim, w tym to, że została tu ulokowana mniej więcej w czwartym wieku przed naszą erą. Coś, co znane było już od dawna, to skały, a właściwie ich konkretna funkcja.
Co to katakumby? Katakumby. Uwaga, schylam się. To miejsca, gdzie były groby. To grobowce, najzwyczajniej w świecie. Taka dziura w ścianie. Nic ciekawego. No już wiadomo, żadnych szczątek, żadnych zwłok nie ma. Natomiast w tych miejscach spotykali się pierwsi chrześcijanie. A, przytrzymasz mi czapkę? Będę rozmawiał o Bogu, o religii, to warto by było jej nie mieć. Bo Cypr, i to nie każdy wie, to była jedna z kolebek chrześcijaństwa. Jak rzucicie sobie okiem na mapę i będziecie widzieli tę maleńką wyspę, spostrzeżecie od razu, że jest ona w niedalekiej odległości od Bliskiego Wschodu. Z Izraela na Cypr i dalej w Europę. I w ten sposób prostą drogą była propagowana idea Chrystusa.
Swoją drogą trzeba uważać, bo jak się tak chodzi po tych skałach, można gdzieś się wywrócić. A jak ktoś nie zauważy, się zagada, to i do grobowca za wcześnie trafi.
Pafos, choć ma swój urok, jest typowym miastem do leżakowania i smażenia się na słońcu, więc po dwóch dniach ruszyliśmy dalej, by zobaczyć, jak wyglądają inne części wyspy.
Gdzie ja jestem? Niektórzy mogą się nad tym zastanawiać. Nie jestem zza węgła, nie jestem z podziemi, jestem za bananów, które rosną sobie na drzewach bananowca. Wokół nas cała plantacja. To, co już za jakiś czas trafi na nasze stoły. Za jakiś czas, bo całe jeszcze zielone, dojrzewają. Myślę, że to mniej więcej gdzieś może koło miesiąca i będą już słodkie i gotowe do eksportu. Jak większość owoców, najpierw jak są zerwane z drzewa, są najsłodsze. To, co już trafia na eksport, zwykle takim nie jest. Sama plantacja ogromna, myślę, że parę hektarów, niedaleko Pafos, tej miejscowości, gdzie lądowaliśmy. Jedna czerwona rejestracja, druga czerwona rejestracja i trzecia czerwona rejestracja. Co to jest? Otwieramy, wsiadamy i kierownica jeszcze po prawej stronie. Przede wszystkim czerwone rejestracje mają w Cyprze, na Cyprze wszystkie samochody wynajmowane. Sprawia to, że jest trochę bezpieczniej. I była kolonia brytyjska, kierownica po prawej stronie, a nie tylko to jest brytyjskie. Wtyczka, to akurat adapter, przydaje się, zwłaszcza w hotelach, bo niektóre chcą pieniądze za wynajem. A to tylko kilkanaście złotych. Trzeba jechać.
Naprawdę świetne jest to rozwiązanie czerwonych tablic rejestracyjnych, bo to taka czerwona lampka, która zapala się z tyłu głowy Cypryjczyków. Oni wtedy wiedzą, że przed nimi, za nimi, obok nich jest ktoś, kto przyjechał z Europy i nie do końca może się orientować i przyzwyczaił się jeszcze do tego, że musi jechać lewą stroną. Okej, kierownica jest po prawej, ale takie przyzwyczajenia z tego, jak jest na starym kontynencie, może być dla niektórych trudne. Przyznam, że sam miałem taką trudność, ale od czasu do czasu mijamy takie tablice. Pamiętaj, jedź z lewej strony, bo te drogi są niebezpieczne, kręte. Jeżeli ktoś się pomyli, może spowodować naprawdę duży wypadek, który może skończyć się tragedią, a bezpieczeństwo jest przede wszystkim. A odnośnie bezpieczeństwa, Cypryjczycy mają takie prawo, że nie można w trakcie jazdy ani jeść, ani pić, żeby się nie rozpraszać. Mamy patrzeć na drogę, na wprost, żeby było bezpiecznie. Im dłużej tu jestem, tym bardziej mi się podoba. No i przestało wiać w końcu.
Normalnie Love Bridge jest przepełniony. Obecnie turyści robią sobie bez pośpiechu spontaniczne sesje zdjęciowe. Tak, jak w wielu innych, zazwyczaj przepełnionych miejscach. Niezmienne jest jedno. Niestety, pozostawiają po sobie śmieci, lecz inne niż przed laty.
Czy to miejsce, przy którym teraz stoję, jest święte? Absolutnie nie, to miejsce śmieci. Śmieci pozostawionych na plaży. Na krzewie zawieszone są maseczki. To chyba jeden z najlepszych obrazków, żeby pokazać, jak zmienił się Cypr w ciągu pandemii. Puste ulice.
Jak siedzą gdzieś w knajpie, to właściciele albo ich znajomi. Nie ma turystów. I to jest chyba największa tragedia tych ludzi, którzy tutaj gdzieś mają knajpę lub sklep, bo oni z tych turystów ewidentnie żyją, a jak ich nie ma, to nie ma jak żyć. Choć jak też tak zauważam, to są południowcy, oni ciągle się śmieją, ale w tym uśmiechu jest bardzo dużo goryczy. Przykro na to patrzeć, jak się widzi ludzi, którzy no, żyją z turystyki przede wszystkim, bo kraj nie jest zbyt bogaty, chociaż jak tak zobaczymy, to luksusowych hoteli nastawionych typowo na zagranicznych turystów jest mnóstwo.
Wioski dotąd zawsze gotowe na napływ turystów są opustoszałe. Spotkanie żywej duszy graniczy z cudem, co kiedyś należało do rzadkości. Dlatego zwiedzanie jest łatwe. Nie trzeba przeciskać się w tłumie, żeby zobaczyć takie atrakcje jak...
Ponad godzina jazdy. Trudne warunki, bo górzyste, żeby zobaczyć wodospad. A wodospad jest jaki? Zawodzi. Na nagraniach wygląda to lepiej niż w rzeczywistości. A bilety są drogie, dziewięć euro dla osoby dorosłej. Nie wiem, czy się opłaca. Można zobaczyć, ale... Dobra, nagrywać. Chciałem cofnąć, to jest świetna sprawa. Na początku nie robi wrażenia, ale jak się już tutaj jest, to woda słodka, bo źródlana cały czas czysta, spływa od dołu i sam skok do wody. Piękna rzecz. Może nie imponuje na samym początku, ale później.
Rozbił się dziesięć lat temu i imponuje. Katastrofa, która stała się atrakcją turystyczną, ale też wspaniałym miejscem do wzięcia drona, żeby wszystko ograć z góry. Warto.
W ciągu pięciu dni zwiedziliśmy najważniejsze atrakcje greckiej części wyspy, w tym stolicę Nikozję, o której będzie oddzielny odcinek. To był bardzo intensywny wyjazd, więc jeśli macie trochę więcej czasu, możecie zobaczyć jeszcze więcej, dając sobie chwilę oddechu. Ale pozostaje jeszcze jedno ważne pytanie. Czy w ogóle warto lecieć na Cypr?
Jeżeli jesteś kimś niewymagającym, nie wiadomo jakich atrakcji, jeżeli uwielbiasz leżeć i smażyć się na plaży, a plaż i hoteli i innych możliwości jest bardzo dużo. Jeśli nie zamierzasz zwiedzać nie wiadomo jakich zabytków antycznych czy nowoczesnych, to miejsce jest dla ciebie. Przede wszystkim w czerwcu, bo temperatura odpowiada nam z punktu widzenia Polski, czyli mniej więcej tak trzydzieści i parę stopni. Woda też już jest ciepła, a jeszcze nie ma turystów. Ten okres pandemii spowodował zresztą, że tych turystów jest dużo, dużo mniej. A co też istotne, jak turystów jest mniej, to łatwiej się w niektórych miejscach wypoczywa, przez co Cypr absolutnie na tak.